Mamy 10 lipca, czyli 165. urodziny Nikoli Tesli. Swoje imieniny obchodzą Askadiusz, Bianor i Maurycja, a wy oglądacie Tygodnik Takich Trzech, czyli cykliczny program o nowinkach ze świata filmu, mediów i popkultury. Nie przedłużając, zaczynajmy! 6 lipca zaczęła się tegoroczna edycja festiwalu filmowego w Cannes. W tym roku, w odróżnieniu od dwóch poprzednich, organizatorzy postanowili zrealizować wydarzenie w formie tradycyjnej. Oczywiście w zgodzie z epidemicznymi obostrzeniami. Podczas wieczoru inauguracyjnego uczestnicy obejrzeli musical Annette w reżyserii Leosa Caraxa, opowiadający o śpiewaczce operowej i stand-uperze. Tego samego wieczoru Jodie Foster odebrała z rąk Pedro Almodovara honorową Złotą Palmę za całokształt twórczości. W tym roku w wyścigu o Złote Palmy staną 23 filmy. Zwycięzców nagród poznamy 17 lipca podczas gali finałowej w Grand Theatre Lumière. W poniedziałek 5 lipca Disney opublikował materiał promocyjny zapowiedzianego w zeszłym roku anime Star Wars Visions. Serial ten ma być antologią opowiadającą różne historie w uniwersum Jedi. Gwiezdnowojenne wizje zadebiutują już 22 września na nadal niedostępnej w Polsce platformie Disney+. Od kilku dni w internecie toczy się dyskusja o nowej wersji He-Mana. Kontrowersję wywołał fakt, że jedna z głównych postaci, Teela, która ma być love interest głównego bohatera, dostała dosyć męski design. W najnowszej Netflixowej wersji Władców Wszechświata jest ona przedstawiona jako wysoka, przypakowana wojowniczka z częściowo podgoloną fryzurą. Wizerunek ten nie spodobał się internautom. Jakby tego było mało, chodzą słuchy, że to właśnie ona, a nie Adam łamane przez He-Man, ma być protagonistką serialu. Fani Masters of the Universe twierdzą, że taki stan rzeczy jest spowodowany nadmierną feminizacją, której od twórców zażądał Netflix. Czy jest to burza w szklance wody? Zobaczymy. Premiera Masters of the Universe Revelation ma mieć miejsce 23 lipca. Oczywiście na platformie Netflix. Serwis Variety podaje, że najnowsza dziewiąta odsłona Szybkich i Wściekłych zarobiła już ponad 500 milionów dolarów. Aktualnie jest to najlepszy wynik w 2021 roku. Wynik ten robi naprawdę spore wrażenie, zwłaszcza w dobie nadal trwającej pandemii. W serwisie Comic Book News pojawiła się informacja, że reżyser filmu o Flashu, Andy Muschietti, uważa postacie odgrywane przez Ezra Millera i Michaela Keatona za idiotów. Obecna w filmie Supergirl ma być przez niego o wiele lepiej oceniana, jednak i ona jest określana mianem kosmity z połowiczną mocą. Nie wiadomo, jak cała sprawa wpłynie na produkcję filmu od Warner Bros. Miejmy nadzieję, że afera rozejdzie się po kościach. Data premiery na razie nie uległa żadnej zmianie. The Flash ma zawitać do kin 4 listopada 2022 roku.
6 lipca ogłoszono, że Isekai Quartet, czyli seria krótkometrażowych animacji komediowych, będących crossoverami postaci z japońskich seriali animowanych, w których motywem przewodnim jest protagonista przenoszący się z jego świata do alternatywnej rzeczywistości, doczeka się filmu pełnometrażowego. Isekai Quartet The Movie Another World ma mieć swoją premierę w 2022 roku. Dokładna data nie została podana. Podczas jednego z paneli na Aniplex Online Fest, czyli internetowego festiwalu anime, ogłoszono pełnometrażowy film Sword Art Online The Movie Progressive Area of Starless Night Past and Future. Anime ma być spin-offem głównej serii i opowiadać o alternatywnej historii Kirito i Asuny. Animacja ma ukazać się w Japonii 30 października tego roku. Data globalnej premiery ma zostać podana w najbliższym czasie. ROJST, czyli całkiem dobrze oceniany polski serial kryminalny dziejący się w latach 80., dostaje drugi sezon. Akcja serialu ROJST 97, jak sama nazwa wskazuje, dziać się ma w roku 97 i opowiadać o kolejnych kryminalnych zagadkach. W rolach głównych Magdalena Różczka, Andrzej Seweryn i Dawid Ogrodnik. Premiera odbyła się 7 lipca na platformie Netflix. W środę fandom MCU zadrżał z powodu dosyć wiarygodnej plotki. Według niej filmowcy odrzucili pomysł społeczności fanowskiej o obsadzeniu w roli Sue Storm i Reeda Richardsa, Emily Blunt i Johna Krasińskiego. Jednym z powodów miałby być wiek aktorów. Marvel woli młodsze twarze w przedziale wiekowym 20-30, które można by było dłużej wykorzystywać w filmach. Taka polityka sprawdzała się już wcześniej. Plotka głosi też, że Marvel ma w kwestii obsady jeszcze inny pomysł. Chciałby, żeby rodzeństwo Stormów było odgrywane przez aktorów latynoskiego pochodzenia, a w Reeda Richardsa wcielił się Azjata albo ciemnoskóry. Fani MCU są tą plotką mocno wzburzeni. Nie tyle z powodu domniemanych nowych kryteriów castingowych, co z przyczyny rzekomego skreślenia ich wymarzonego duetu aktorów. Czy informacje te okażą się być prawdziwe? Nie wiadomo. Nieznana jest też sama data premiery filmu. Marvel przypomina o swojej serii krótkometrażowych animacji What If, które mają przedstawiać alternatywną wersję historii z dobrze nam znanego MCU. Twórcy i tym razem uraczyli widzów całkiem ciekawym trailerem, pełnym intrygujących scenek. Premiera tej specyficznej antologii wyznaczona jest na 11 sierpnia. Oczywiście na platformie Disney+. Zack Snyder, czyli reżyser, producent, influencer i osobiste bóstwo naszego naczelnego, ogłosił, że kontynuuje współpracę z Netflixem. Jego następne dzieło zatytułowane Rebel Moon ma być filmem science fiction. Na razie nie wiadomo nic ani o obsadzie, ani o dacie premiery. Miejmy nadzieję, że następny film Snydera będzie lepszy od jego kilku ostatnich produkcji.
The Tomorrow War, czyli film akcji od Amazonu, miał swoją premierę dopiero 2 lipca, a wytwórnia już zaczyna pracę nad jego sequelem. Aktualnie toczą się rozmowy z reżyserem Chrisem McKayem oraz z Chrisem Prattem, aktorem odgrywającym głównego bohatera Dana Forresta. Nie wiadomo na razie, jakie nastroje towarzyszą negocjacjom, ani czy dojdą one w ogóle do skutku. Wojna jutra została średnio przyjęta przez krytyków, lecz całkiem ciepło przez widzów, więc potencjalna kontynuacja jest prawdopodobna. The Tomorrow War można już obejrzeć na Amazon Prime Video. W piątek wieczorem świat ujrzał pierwszy prawowity trailer drugiego sezonu Netflixowego Wiedźmina. Widzimy na nim twierdzę Kaer Morhen, nowych Wiedźminów i rozwój relacji Geralta z Ciri. Z treści zwiastunu można wnioskować, że to właśnie ich wątek mistrza i uczennicy będzie osią fabuły kolejnego sezonu serialu o Białym Wilku. Premiera już 17 grudnia. Oczywiście na Netflixie. Fanów RoboCopa ucieszy fakt, że najsłynniejszy robotyczny policjant w historii dostanie wysokobudżetową grę wideo. Niestety nie będzie to tytuł AAA. Za jego produkcję odpowiadać będzie polskie studio Teyon Games, czyli twórcy naprawdę słabej gry o Rambo. RoboCop Rogue City ma trafić na półki sklepowe w 2023 roku. 7 lipca producent Daedalic Entertainment Harold Rigler przypomniał o istnieniu gry The Lord of the Rings Gollum. Materiał filmowy pokazuje grę w dość zaawansowanej fazie produkcji. Rigler w swoim przemówieniu opowiada o parkurowej rozgrywce, nieszablonowym bohaterze, jakim jest Gollum, i klimatycznym stylu artystycznym. W filmiku zobaczyć można projekty postaci ust Saurona, Thranduila i Gandalfa. Premiera gry wyznaczona jest na rok 2022. To wszystkie newsy w dzisiejszym tygodniku. I tym razem pożegnam się z wami słowami kolejnego mędrca nad mędrcami. A wolność to nie jest port, nie adres i nie przystań. Wolność to ona po to może być, żeby z niej czasem nie skorzystać.